A ze mną jest Marcin Abramowski. Cześć, witam Cię.
Cześć.
Jak to jest być na rajdzie i spoglądać na swojego syna, który szykuje się do startu w przeogromnej, ogromnej imprezie?
Fajna impreza, no Mistrzostwa Europy. Raz jechałem tutaj e, za mojej kadencji. No teraz będę kibicował dla syna. E, patrząc na niego, fajnie się rozwija. To są początki, bo niedawno prawo jazdy zrobił i może startować. Cieszymy się, że możemy kibicować. Dużo kibiców z Olsztyna jedzie dla Tymka. E, no będziemy trzymać kciuki.
Słuchaj, jak zmieniły się rajdy od tej twojej kadencji? Pamiętam doskonale twoje starty, twoją również fantazję w jeździe samochodem rajdowym. Jak zmieniły się rajdy samochodowe od czasów, kiedy ty aktywnie startowałeś w rajdach, a teraz, kiedy startuje twój syn, kiedy jest dostępna zupełnie inna technologia, kiedy są zupełnie inne samochody w możliwościach kierowców?
No Tymka wysłałem dużo, jak nie miał prawa jazdy, jeździł w Estonii, Łotwie i Litwie. Ale najwięcej w Estonii go tam trenował nasz kolega. I to jest inna technika jazdy co ja. Jak ja jeździłem, to kibice uciekali, bo mówili, Abram jedzie, no to wiadomo, coś się będzie działo, tak? A Tymek jak jedzie, to lepsze czasy kręci, ale nie widać i, i inną techniką jazdy jedzie. To nie, nie ma tak, że kiedyś te auta żeśmy wrzucali z boku na bok, bo to była taka jakby... Te, te lancery nasze to były takie samochody, że trzeba było nimi zamiatać, tak można powiedzieć, żeby e, szybko jechać. A teraz ta nowa techno, technika samochodów to jest e, inaczej, inaczej zbudowane są te auta, inaczej się prowadzą. A to, co Tymek jeszcze się nauczył w Estonii jechać, no to patrząc na to, że jedzie szybko, jest czas, a nie widać tego, co ojciec robił, że od boku do boku.
Jest spokój za kierownicą. A jakie są marzenia, twoje marzenia związane z karierą, z rozwojem kariery Tymka?
Fajnie, że Tymek jest młody i widzę, że poświęca się bardzo rajdom i dużo, dużo pracuje. Jak on będzie dużo pracował, widzę to wszystko, no to będę z nim szedł razem. Będziemy kontynuować Mistrzostwa Europy. W przyszłym roku tak samo. Będę się starał, żeby to było Rally dwa już. Mamy fajny zespół. W tym roku fajnie przyjęli nas do zespołu, można powiedzieć, firma Wakat, że razem, razem Tymkiem się opiekują. W przyszłym roku jak Rally dwa, no to pomyślimy wtedy, jak to stworzymy ten zespół rajdowy. Mamy fajną, można powiedzieć, koordynatorkę, kierowniczkę zespołu Kingę, która bardzo Tymka prowadzi i z tego się z żoną bardzo cieszymy, że nareszcie jesteśmy bardzo szczęśliwi, że super się Tymkiem opiekuje i pcha go na Mistrzostwa Europy i Jesteśmy no, zadowoleni z tego, co się dzieje.
Bo rajdy to sport zespołowy, prawda?
Tak, tak, rajdy zespo-, rajd zespołowy i, i naprawdę nam się fajnie udało z tą Kingą, e, która nam tak jakby w naszej rodzinie była. No, Tymusia prowadzi dobrze i, i ona troszeczkę już przejeździła Mistrzostw Świata, Europy i Tymka już tak przyzwyczaja do tych e, rajdów takich bardziej zaawansowanych. To nie jest Litwa, nie jest tam Łotwa, że e, tu wszystko Mistrzostwa Europy są bardziej takie, trzeba na wszystko uważać, żeby nie dostawać kary jakieś, no wszystko trzeba przestrzegać w tych Mistrzostwach Europy.
To życzymy dużo startów, oczywiście dużego doświadczenia, ale tobie również satysfakcji, ojcowskiej satysfakcji.
No fajnie, fajnie, tak jak stoję i patrzę na odcinkach na syna, no to uśmiecham się fajnie, nie? Na to wszystko patrzę pozytywnie.
I oby tak było, pozytywnego myślenia i pozytywnego rozwoju sytuacji oczywiście.
No dziękuję bardzo.